Wypoczynek nad morzem jest super. Mielno, Unieście i inne nadmorskie miejscowości mają piękne plaże. Ale co robić w czasie wolnym od opalania? Zapraszamy do Zagrody Jamneńskiej i Muzeum w Koszalinie, które czynne są w wakacje od wtorku do niedzieli w godzinach 10-18. Do Jamna, które od 2010 roku jest dzielnicą Koszalina, dotrzeć można chociażby statkiem o imieniu Julek, czyli zupełnie jak skrzat zamieszkujący Jamno. Ze statku, który przez całe wakacje pływa po jeziorze Jamno, chętnie korzystają turyści i mieszkańcy Koszalina. Kiedy już wysiądziecie na przystani, to do Zagrody Jamneńskiej macie już tylko kilka, kilkanaście minut spacerkiem. A tam czeka na Was wyjątkowe miejsce, gdzie zapoznacie się z cudowną kulturą jamneńską. Zobaczycie chatę kmiecą, a w niej izby wyposażone w piękne meble, warsztat stolarski oraz tkacki. Tutaj często odbywają się warsztaty dla dzieci, młodzieży, a nawet seniorów. Nieopodal stoi XIV-wieczny gotycki kościół pod wezwaniem Matki Boskiej Różańcowej. Jego historię można poznać dzięki stojącym tu planszom, ale we wtorki i w czwartki od godziny 16 do godziny 19 można zajrzeć do środka wraz z przewodnikiem Jerzym Czapskim. Oprowadzanie jest bezpłatne. Z Jamna do centrum Koszalina, gdzie przy ulicy Młyńskiej 37-39 mieści się muzeum, można dojechać autobusem MZK. Tutaj czekamy na Was z wieloma wystawami, na których można poznać m.in. pradzieje Pomorza z eksponatami mającymi tysiące lat, codzienność tutejszych mieszkańców z połowy XX wieku w chałupie rybackiej, historię najnowszą polskiego Koszalina. Nie brakuje także sztuki współczesnej. Polecamy i zapraszamy.